Dzień dobry. Najprostszy sposób, żeby przekonać nas, że Bóg jest, to jakby Bóg nam się pokazał, prawda? No i jaki to problem dla Boga, jeśli każdy z nas ma anioła stróża, no i ma też szatana, to jeśli anioł stróż albo anioł zły, szatan, by nam się pokazał, to my byśmy byli od razu wszyscy wierzący. Wszyscy bylibyśmy wierzący. Dlaczego Bóg się nam nie pokazuje? Dlaczego Matka Boża nam się nie pokazuje? Dlaczego święci aniołowie do nas nie przychodzą i mówią, hej ty, weź tam obudź się i pójdź do kościoła. Bo, naj, bo Jezus Chrystus wzywa cię do kościoła, tak? Dlaczego tak jest, że my tego nie widzimy? Znaczy mistycy widzą, stygmatycy widzą, a ja nie. I większość z nas też nie. No to jak to jest? No historia jest taka, że gdybyśmy zobaczyli Boga, takiego, tak jak podczas apostołowie zobaczyli po co przemienienie na górze Tabor, tak, że Pan Jezus przemienił się w światło. Bo dopóki Pan Jezus chodził jako człowiek, no to oni tylko traktowali jak przyjaciela, no, yy, nauczyciela, przyjaciela, no Bóg, może Bóg, bo tak apostołowie nie byli pewni jeszcze tak tego naprawdę na początku. Ale jak im się przemienił i pokazał się w świetle, to oni od razu upadli na twarz i nie mogli się podnieść, tak się przestraszyli. Apostołowie, którzy to nie był pierwszy rok spotkania z Panem Jezusem, oni już się znali, przyjaźnili się, oni Pana Jezusa kochali na w jakiś tam sposób, prawda? Szanowali, tak? Niesłychanie. Ale, ale nie bali się Go. Pana Jezusa się nie bali. Traktowali Go jako wspaniałego nauczyciela i cudownego przyjaciela. Ale jak im się przemienił w światło, to upadli na twarz i wstać nie mogli. Dopiero jak się już z powrotem, to Pan Jezus mówi, dobra, dobra, chłopaki, ja już tam jestem normalny, <laughs> do was możecie się podnieść. <laughs> No tak to jest. Jakbyśmy zobaczyli Boga twarzą w twarz, to byśmy pewnie umarli z zachwytu, z przerażenia, zależy kto jak, prawda? Ale to byłby wstrząs, tak? I nie można byłoby powiedzieć, ja nie wierzę. Tak? Bo już wiemy, tak? Jeśli zobaczymy anioła dobrego czy złego, zobaczylibyśmy tamtą stronę, tą rzeczywistość prawdziwą, niesłychanie prawdziwą rzeczywistość tamtą, to nie moglibyśmy powiedzieć, ja nie wierzę, tylko ja nie chcę wierzyć, ja nie chcę tego dać, ale nie mamy wyjścia, bo są tylko dwie cywilizacje, dobra i zła. Jest albo raj z Panem Bogiem, kraina miłości, albo kraina nienawiści z szatanem. Nie ma trzeciego wyjścia, czyli jeśli ktoś nie wierzy, mówi, a ja tam bzdury, Jacek opowiada, tam nic nie ma, robaczki zjedzą i koniec. No to tak nie jest. Obojętnie jak człowiek w to wierzy, to wierzy czy nie wierzy, to ma tylko dwie opcje, albo dobra, albo tragiczna. Dobry Boże, dopomóż nam, żebyśmy do raju wszyscy doszli. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom, a i wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.